Witajcie na kanale Literacko z Majeczką. Ja jestem Maja i będę dzisiaj czytać Małego Księcia, rozdział 16. A jeśli podobają się Wam moje filmiki, dajcie suba, łapeczkę w górę i komentarz. Wtedy będę wiedzieć, że nie robię tych filmów dla siebie, tylko dla Was, że ktoś tu po prostu jest. Więc zaczynajmy. A zatem siódmą planetą była Ziemia. Ziemia to nie jest planeta byle jaka. Liczy sobie 111 królów z królami murzyńskimi. Oczywiście włącznie 7 tysięcy geografów, 900 tysięcy ludzi interesu, 7,5 miliona pijaków, 311 tysięcy pyszałków, a razem około 2 miliardów dorosłych. Aby dać Wam wyobrażenie o rozmiarach Ziemi, powiem tyle, że przed wynalezieniem elektryczności trzeba było utrzymywać na jej 6 kontynentach prawdziwą armię 462 511 latarników. Gdy się to oglądało z pewnego oddalenia, wrażenie jakby było wspaniałe. Ruchy tej armii były zgrane, jak w balecie. Najpierw występowali latarnicy Nowej Zelandii, Australii, zapaliwszy swoje latarnie. Szli potem spać, następnie wkraczali na scenę latarnicy z Chin i Syberii. Później oni także kryli się za kulisami. Potem przychodziła kolej na latarników Rosji, Indii, potem Afryki, Europy, potem Ameryki Południowej, potem Ameryki Północnej i nigdy się nie mylili w kolejności wkraczania na scenę. To było imponujące. Jedynie latarnik, który zapalał jedyną latarnię na biegunie północnym, jego kamrat zapalający jedyną lampę na biegunie południowym, wiedli gnuśne i próżniacze życie, pracowali 2 razy do roku. Rozdział 17. Jak się chce być dowcipnym, to się czasem trochę zmyśla, opowiadając wam o latarnikach. Co nieco nabujałem. Kto nie zna naszej planety, mógłby na podstawie moich słów zdobyć o niej fałszywe wyobrażenie. Ludzie zajmują się na Ziemi bardzo mało miejsca.
Gdyby 2 miliardy jej mieszkańców stanęło obok siebie w jednym stłoczeniu jak na ziemi, wszyscy łatwo by się znaleźli na placu. O 20 milach długości, 20 milach szerokości można by pomieścić całą ludzkość na niewielkiej wysepce Pacyfiku. Dorośli oczywiście wam nie uwierzą. Wyobrażają sobie, że zajmują bardzo, bardzo dużo miejsca. Uważają, że są ogromne, ważni, jak baobaby. Poradźcie im więc, aby sobie policzyli, uwielbiają liczby. To im przydatnie do gustu. Ale wy nie traćcie na to czasu. Możecie przecież mi uwierzyć w słowo. Gdy mały książę znalazł się na ziemi, był więc zdumiony, że nie widzi nikogo, już zaczął się obawiać, że pomylił planety. Kiedy nagle poruszył się na piasku jakiś znów o barwie księżyca. Dobranoc, powiedział na wszelki wypadek mały książę. Dobranoc, odpowiedział wąż. Na którą planetę spadłem? Zapytał mały książę. Na ziemię w Afryce, odparł wąż. Ach, tak! Czy na ziemi nie ma nikogo? Tu jest pustynia. Na pustyniach nie ma nikogo. Ziemia jest wielka, powiedział wąż. Mały książę usiadł na kamieniu i podniósł oczy ku niebu. Zastanawiał się, czy gwiazdy tak jasno świecą, po co by każdy mógł kiedyś odnaleźć swoją. Spójrz na moją planetę. Jest prosto przed nami, ale jak daleko. Jest piękna, powiedział wąż. Co tu robisz? Mam nieporozumienie z pewną różą, wyjaśnił mu mały książę. Ach tak? Przełknął niewiadomo wąż. Milczeli przez jakiś czas. Gdzie są ludzie? Odezwał się wreszcie mały książę. Jest nieco samotnym na pustyni. Wśród ludzi jest się także samotnym, stwierdził wąż. Mały książę długo mu się przyglądał. Dziwnie z ciebie stworzenie, powiedział wreszcie. Cienkie jak palec, ale mam większą moc niż palec królewski, oświadczył wąż. Mały książę się uśmiechnął. Nie jesteś wcale taki potężny, nie masz nawet łap, nawet nie możesz podróżować. Mogę cię unieść dalej niż okręt, zapewnił wąż. Owinął się wokół kostki małego księcia jak złota bransoleta.
Tego, kogo dotykam, zwracam ziemi, z której wyszedł. Ale ty jesteś niewinny i pochodzisz z gwiazdy. Mały książę nie odpowiedział. Żal mi ciebie, jesteś taki słaby na tej ziemi z granitu. Mogę ci kiedyś pomóc? Kiedy za, za mocno zatęsknisz za swoją planetą, mogę. O, świetnie cię rozumiem, przerwał mały książę. Ale dlaczego wciąż mówisz zagadkami? Wszystkie je rozwiązuję, powiedział wąż. Znów zamilkł. Mały książę przybył pustynię i znalazł na niej tylko jeden kwiatek. Kwiatek o trzech płatkach, całkiem marniutki. Dzień dobry, powiedział mały książę. Dzień dobry, odpowiedział kwiatek. Gdzie są ludzie? Spytał grzecznie mały książę. Kwiatek widział kiedyś ciągnącą karawanę. Ludzie? Jest chyba ze sześciu, może siedmiu. Widziałam ich przed laty, ale nigdy nie wiadomo, gdzie ich znaleźć. Wiatr nimi miota. Nie mają korzeni i bardzo im to doskwiera. Do widzenia, powiedział mały książę. Do widzenia, odpowiedział kwiatek. Dobra. To był rozdział 18. A już niebawem będę czytać 19 rozdział. Więc zaglądajcie do mnie na kanał. Pa!